Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy sobie nową serię, podserię w sumie z Minecrafta, a mianowicie z moda The Crafting Dead, który jest takim, można powiedzieć, swoistym nawiązaniem do serialu, który aktualnie znajduje się w T V, The Walking Dead. No i spróbujemy przetrwać, spróbujemy przetrwać, zobaczyć, co ten mod ma nam do zaoferowania. Słyszałem bardzo dużo dobrego o nim, więc, e, no może być naprawdę ciekawie. Nie chcę hardcore, zrobimy sobie zwykły survival. Nazwiemy to Crafting Dead. Crafting Dead. Tak, wszystko dobrze ustawione? Mhm, mhm. Nie, cheaty nie. Generated structures, ok, ok, ok. Wszystko mi się wydaje, że jest ustawione. No to zaczynamy. Wskakujemy od razu do świata gry. Ładujemy. I, i kurczę, od razu co wam się powinno rzucić w oczy, to yy, z boku po prawej stronie mamy różnego rodzaju jakieś tutaj ucho, oko, jakieś takie dziwne naczynie, łezka i jakiś taki, nie wiem, potion. Wszystko jest niestety powiązane, bo w tej, w tym modzie musimy jeść, musimy pić wodę, yy, i zombiaki nas widzą i słyszą. Jeżeli jesteśmy w... O właśnie, teraz mnie coraz bardziej słyszą, więc musimy się niestety skradać i sprawdzać, co jest ok. Znaleźliśmy bandaże i jakąś zbroję. I będziemy musieli jakoś przetrwać, więc może zrobię tak, że wezmę... Wow, za dużo tych zombie. Że po prostu sobie oskubię jedno drewienko, bo przyda mi się jakiś miecz może na start. I może jakieś lepsze, może kamienny i może kilof jeszcze jakiś, żebym tutaj mógł jakoś przetrwać sensownie. Mod jest jeszcze w wersji beta, no ale autor się spisał, bo kurczę, fajne, fajne rzeczy dodaje cały czas. No mam nadzieję, że jeszcze tutaj doda mm, kilka fajnych itemów, bo jednak jak sobie grałem już wcześniej przed odcinkiem, żeby sprawdzić tego moda, to parę rzeczy mi brakuje niestety. Jak na przykład brakuje mi e, takiego, można powiedzieć, plecaka jakiegoś fajnego, który mógłbym nosić te wszystkie moje graty, które tutaj zbiorę, ale no generalnie jest super modzik i myślę, że seria będzie bardzo ciekawa. Ewentualnie, jeżeli będzie taka potrzeba, to najwyżej dodam jakieś e, modziaki do tego.
A mi się wydaje, że dodam, bo modzieki się przydadzą. Jakieś dodatkowe, na przykład na te plecaki, tak jak już wcześniej wspomniałem. Backpack mode jest przecież dostępny, więc pokombinuję strasznie z nim. Okej, użyjemy tutaj sobie tego kilofa tak trochę w głupi sposób, kopiąc dirt, ale no chcę tutaj się wkopać do kamienia, żeby sobie zrobić jakiś kamienny. Bo nam się przydadzą kamienne itemki aktualnie. Okej, myślę, że tyle nam starczy. Nie wiem, czy brightness jest dobrze ustawiony. No oczywiście, że nie. Pewnie nic nie widzieliście, jak byłem tam. No ale trudno. Okej, jest. Zbieramy to i idziemy dalej. Idziemy dalej posz- na poszukiwania jakichś, jakichś, nie wiem, budynków, struktur, żeby nie wpaść w kurczę w ręce zombiaków, bo tych zombiaków tu widzę, że jest mnóstwo. I może znaleźć coś do jedzenia i coś do picia. What the fuck? Postapokaliptyczny Minecraft dosłownie. Fajnie było, gdyby jeszcze jakiś tekstur pack do tego dedykowany zrobili. Eee, o, tam coś jest, który by dodało troszkę klimatu i takiego cholernego świata, który został zniszczony przez jakąś bombę nuklearną czy coś. Chociaż może to nie, nie, nie chodzi o tej Stalkera, no. W sumie to by zepsuło może klimat tego uniwersum. Chodź tu, zombiaku. Jest mój miecz. Dobra. Zabijemy jednego zombiaka. I kombinujemy, kombinujemy co dalej. Ach, ty bestie. Dobra. Mocno biją te zombiaki, strasznie mocno biją. Dobra, weźmiemy sobie jedzonko. Mamy hełm. Więc jest super. Bum, hełm na głowę. No i wchodzimy tutaj. Tutaj na pewno coś będzie. O, ale się kiepsko wygenerowało. O, jak zawsze bugu, buguję się. A, jeszcze ten mod musi być chyba ociupinkę dopracowany, ale jest to, co miało być. Pepsi, jakiś nóż myśliwski i chlebek. No to ten nóż chyba będzie lepszy niż to, ta, to co ja mam w tej chwili. E, więc szukamy dalej, szukamy dalej jakichś sensownych rzeczy, które ułatwią nam rozgrywkę. Może jakiś pistolet mi się uda dopaść. Będę mógł sobie strzelać. Zobaczymy, zobaczymy. Crafting table. No coś się kiepsko generują te struktury dzisiaj. Gdzie jest tam skrzyneczka?
Ach, niestety, znowu jakiś nóż do polowań. Okej. Idziemy jeszcze dalej. No, sporo jest tutaj tych zniszczonych budynków. Ciekawe, co, co tutaj było wcześniej. Ojej, ale dzisiaj wil-, wilgotne powietrze, strasznie wilgotne. Painkillers, morphine, bandaż, hunting. No tak, bo tutaj jak będziemy skakali z jakiegoś super wysoka, no to jest duża szansa, że możemy sobie nogę złamać i generalnie będzie problem, bo trzeba będzie jakoś sobie potem poradzić. Okej. To nie, mam nadzieję, że nie, nie widzą te zombiaki. Zjemy sobie mięsko ich, zgnite. No i chodź, chodź. Chodź, zombie. No właśnie. Tu byłem? Byłem, okej. Idziemy tam teraz, do tych dwóch budynków, które tam są. I szukamy dalej. Może jakiś w końcu jakąś broń sensowną. A nie zwykły nóż. Aj, zepsuło się. O, kolejny zombiak. Fajne mają te skiny te zombiaki. Takie kurczę, no, no, nietypowe, jeszcze takich nie spotkałem. O, jest, mam jakąś amunicję, ale niestety bez broni. No i widzę, że mojemu chce się pić, więc napiję się tej sody. Okej, jeszcze zjem chlebek. I idziemy dalej. Tam jest kolejny jakiś budyneczek. Mam nadzieję, że tam będziemy mieli trochę więcej szczęścia. No, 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 dalej, chodź, chodź. Mógłby jeszcze autor dodać tutaj jakieś, jakąś taką muzykę. Też taką nastrojową, która by jakoś, w jakiś sposób budzi napięcie. I taką niepewność, co będzie za chwilę, jak zombie przyjdzie i nie będzie próbował zjeść. Okej, otworzymy. Jest! Mamy A K czterdzieści siedem i amunicję do A K. Więc no, jest trochę fajniej. Mamy jakieś takie trochę lepsze zabezpieczenie. No i będziemy zaraz zabijać te zombiaki. Dobra, zabity. Zabity. A nie trafiłem. Zabity. O. Zabity. Okej. Pozbieramy trochę expa. Pozbieramy sobie tutaj jeszcze mięsko. Oczywiście broń możemy przeładowywać, jeżeli mamy dodatkowo magazynki. E, także nawet jeżeli mi się wykończy cały, to będę mógł jeszcze sobie go naładować. Okej, to wezmę, to wezmę. Seedów nie chcę. Okej, teraz tam będziemy szturmowali tą strukturkę. Generalnie szukam szpitala, bo w szpitalu zawsze jest najwięcej itemów.
I w takim szpitalu bym chciał się w sumie okopać i zbudować taką prowizoryczną bazę wypadową, w której bym no chodził i szukał. W sumie Rei's Minimap by się jeszcze przydał w tym modzie. Eee, przynajmniej miałbym waypointy i mógłbym sobie pozaznaczać. No nie, już tego nie będę brał. Ale mam żelazny miecz, więc ten kamienny sobie mogę wsadzić. No i jak zawsze trafiamy na wodę, moi drodzy. I w siarczystym Minecrafcie trafiamy na wodę i tutaj też trafiamy na wodę. Nie lubię takiego czegoś, bo te biomy morskie są, jak już doskonale wiecie, praktycznie nieskończone. Dobra, idziemy tam. Może uda nam się znaleźć w końcu ten szpital. Fajnie było też, gdy można było rzucać tymi nożami. Też taki smaczek. Giń, zombiaku nędzny. Giń, drugi zombiaku nędzny. Wow, wow, na plecy, na plecy wchodzisz? Ty szuja, na plecy. Dobra, zabity. Dobra, idziemy. Szybkim, szybkim sprintem spróbuję jakoś tutaj się przedrzeć. Przez te niedostępne tereny. I co tam jest w oddali? O, jakiś domek. Chyba już tam byliśmy nawet. Zaraz się zobaczy. Czy tu byliśmy? Nie, chyba nie. Nie, nie byliśmy tu. Amunicja. A nie, puste, pu-, pustych puszek to ja nie chcę. No właśnie i koniec. Koniec miejsca w ekwipunku. I za chwilę robi się noc, więc tak trochę słabo. Więc myślę, że nie, pójdę wykopać szybko ten węgiel. Mm, jak wykopię już ten węgiel, to zrobię sobie szybko jakieś pochodnie. Wow, ale błąd. Dobra, szybko, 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 kill off. Szybko, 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 szybko. Trzeba mieć ten węgiel. Zrobię jakieś pochodnie i się okopię. Myślę, że, e, że zakończę odcinek na dzisiaj. Odcinek to będą takie krótkie, to będzie taka miniseria, która będzie, w której będę próbował przetrwać jak najdłużej i poszukać e, jakieś ciekawe itemy i, i, i zobaczyć, jak to wszystko będzie. No bo mod naprawdę zapowiada się rewelacyjnie, zwłaszcza po tym systemie jedzenia, picia i tak dalej. No niestety nie mam żadnych chyba sur-, o nie, mam jedną Pepsi, więc zaraz szybko sobie ją wypijemy. Mountain Dew oczywiście, standardowo.
Okej, wypiłem. Zabiłem dwadzieścia pięć zombiaków. Zabiłem kolejnego zombiaka. I co tutaj będzie? O, ciasteczka. I kolejne bandaże. I tutaj zablokuję przejście. I tutaj też. No i myślę, że w tym momencie zakończę pierwszy odcinek naszej nowej podserii, pod mini, takiej miniaturowej serii The Crafting Dead. Mam nadzieję, że wam się modzik podoba. Ja jutro ja się postaram powgrywać jeszcze backpacki, plecaczki, żebyśmy mogli sobie na plecaczkach posiedzieć. No i jeszcze może jakieś dodatkowe bronie postaram się wgrać, może jakieś czołgi albo coś. No zobaczymy, co będzie możliwe. Także ja wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć, pa!